You was a runner, yeah. I mistook you for a solid. It don't.
Siema, cześć ludzie, witajcie w kanale, dzisiaj jest kolejny odcinek z poradnika. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić takie fajne odbicie świetlne na wodzie. Przed rozpoczęciem filmu chciałem was przeprosić za kolejną przerwę na kanale, ale niestety mi wypadło parę rzeczy i nie byłem w stanie nagrywać. Wiele prywatnych spraw. Teraz naprawdę już postaram się wam wrzucać odcinki regularnie. Dajcie w komentarzach znać, czy byście chcieli powrót do korzeni kanału, czyli albo poradnik z programowania jakiś, albo jakieś gierki, albo może modowanie GTA, albo jakieś tworzenie czegoś do GTA, albo cokolwiek. Dawajcie znać w komentarzach, na pewno pomyślę nad tym, bo myślałem sobie właśnie, żeby wrócić do tego starego kontentu, jaki kiedyś nagrywałem. Poradniki też się będą pojawiać, ale jednak myślę, że wiele osób, które mnie oglądało na początku, myślę, że ucieszyłoby się, jakby powrócił content gamingowy, więc napiszcie w komentarzu o tym. A my już bez zbędnego przedłużania jeszcze was proszę o lajka, zostawcie suba, a już nie przedłużam, lecimy z odcinkiem. Pokażę wam, jak uzyskać takie fajne odbicie świetlne. Jest to bardzo prosta i przyjemna metoda, już żeby wam nie tracić czasu, przygotowałem odpowiedni plik, który ma tylko to po prostu ten gościu, którego chcę odbić. Więc stworzymy sobie nowy plik. Dajmy sobie, w sumie wymiary to są dowolne tak naprawdę. Więc tworzymy plik jakikolwiek. Na tle odznaczymy kłódkę, tworzymy czarne tło. I teraz przechodzimy w filtr, szum oraz dodaj szum. Wartość dajemy na 400 i rozmieszczenie jednolite oraz klikamy OK. Jak mamy już takie coś, to wchodzimy od razu w filtr, rozmycie, rozmycie gaussowskie i dajemy sobie tak na 1.8, 2, 2.0. Ja sobie wezmę chyba na 1.7, mniej więcej tak jak miałem wcześniej. Oraz jak już mamy to wybrane, to przechodzimy na kanały. Tu mamy RGB, możemy sobie dostosowywać, możemy sobie wybrać tylko czerwony, tylko zielony, tylko niebieski. Więc teraz sobie przejdę tylko, zaznaczamy tylko czerwony bądź Ctrl 3. Tu widzicie, że możemy operować kontrolkami. Więc ja sobie wybieram Ctrl 3, żeby wybrać czerwony oraz klikam filtr, stylizacja oraz płaskorzeźba. Na kanale czerwonym bierzemy wysokość 1 piksela, intensywność 500% oraz kąt na minus 180 stopni. Utworzyła się taka warstwa, zobaczmy, jak to na RGB wygląda. Mamy zmienioną pozycję czerwonego, więc teraz sobie przechodzimy jeszcze na zielony oraz klikamy tak samo filtr, stylizacja, płaskorzeźba, kąt 90 stopni, wysokość 1 piksela, intensywność 500 pikseli, klikamy OK. Patrzymy, jak to wygląda, wygląda to OK. Teraz klikamy edycja, przekształć, perspektywa oraz tworzymy perspektywę mniej więcej tak jak chcemy, tak jakby to byłoby tutaj. Więc sobie tworzymy, po prostu tą perspektywę tworzymy, żeby zrobić to odbicie idealne, żeby to fajnie wyglądało. Więc przechodzimy sobie jeszcze raz na naszą warstwę, edycja, przekształć, perspektywa i tworzymy perspektywę. Sobie wezmę na przykład taką.
Oczywiście możecie to potem bawić się tym, zmieniać, edytować to, ale to wam pokażę po prostu tylko poradnikowo, jak to działa, jak to ma wyglądać i fajny efekt, żeby to dało. Więc jak już mamy zrobioną perspektywę, to Ctrl S klikamy, żeby zapisać na twoim komputerze oraz wybieramy sobie nazwę pliku. Ja to sobie nazwę poradnik ty. OK. Przechodzimy sobie teraz na nasz główny plik, to możemy sobie usunąć, bo już to nam się nie przyda. Wybieramy sobie nasze zdjęcie, które chcemy zrobić odbicie świetlne, klikamy filtr, klikamy zniekształcenie oraz przemieszczenie. Skalowanie poziome dajmy na 10, skalowanie pionowe na 40, rozciągnij, aby dopasować oraz powtórz piksele krawędziowe. Takie ustawienia mamy, klikamy OK. Wybieramy teraz ten plik z tymi naszymi pikselami, co obracaliśmy w kanałach. Klikamy OK i zobaczcie, że mamy już taki trochę rozmyty ekran. Więc teraz Ctrl T, prawym przyciskiem myszy odbij w poziomie oraz odbij w pionie. Albo chociaż odbij w poziomie, tak. Jednak pomyliłem się trochę kierunki. Bo tu musi być odbicie, zobaczcie. Tu musi być odbicie tutaj stąd, więc to będzie bardziej pasować, jak jest tak. Więc teraz tak, przejdę sobie tutaj, ukryję te cienie, to światło, żeby wam pokazać, jak to będzie po kolei wyglądać. Więc teraz wybieram sobie opcję tutaj mieszania na rozjaśnianie oraz Ctrl T sobie przesuwam na dół, sobie trochę to zmniejszę. Ok, coś takiego. Wydaje mi się, że jest git. I teraz tak, wybieramy sobie, gdzie mamy warstwę z wodą. Klikamy z kontrolem na miniaturkę tego okienka z wodą, żeby zrobić zaznaczenie. Wybieramy sobie nasz obrazek z cieniem oraz wybieramy maskę. Maska nam się stworzyła, więc mamy tylko na wodzie, ale to wygląda trochę nierealistycznie, że i tu jest na przykład cień, że tu jest cień, a to jest idealnie równo. Więc teraz sobie tworzymy, przechodzimy jeszcze raz zaznaczenie tej wody. Kanał wybieramy sobie, że na obrazek nasz z cieniem, bierzemy pędzel z czarną farbą oraz tworzymy sobie lekki tutaj cień. Możemy, trzymając Alta i prawy przycisk myszy, sobie dostosować średnią oraz twardość. Tak po prostu wam mówię, żeby... Ok. Mamy już stworzone i mamy już stworzony nasz cień. I to jest raptem chwila roboty. Teraz wam porównam, jak to wyglądało oryginalnie plus tym moim. Tak wyglądało to oryginalnie. A tak wygląda mój. Aktualny, pokazany przy was. Żadnej różnicy chyba nie ma. Praktycznie taki sam. No ja mam mniej łagodniejsze, bo ja zrobiłem w takim innym stylu. To znaczy nie w innym stylu, tylko po prostu sobie chciałem zrobić bardziej, właśnie taki bardziej rozmyte. Ale zobaczcie, że możecie takie fajne, proste. Też to fajnie wygląda. Więc jeśli odcinek Cię spodobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zostaw też subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie robisz, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!